Cześć, witam Was serdecznie, zapraszam Was do przepisu, jak zrobić cytrynowe batony. Możecie je zobaczyć teraz na ekranie. I mały spoiler od razu na wstępie, są warte grzechu. Naprawdę pyszne jest to ciasto cytrynowe. Czego będziemy potrzebować więc? sto dziesięć gram masła, sto siedemdziesiąt gram mąki migdałowej, trzy cytryny, trzy jajka, oczywiście najlepsze od chłopa czy od baby, siedemdziesiąt pięć gram erytrytolu, pięćdziesiąt gram gorzkiej czekolady, takiej wiecie mocnej, co najmniej osiemdziesiąt pięć procent, soli, ekstraktu waniliowego, no i kilka rzeczy w kuchni, tak jak tarka do starcia skórki z cytryny, mikser, no i oczywiście piekarnik. To, o czym mówię, czego będziemy potrzebować na każdym z etapów, oczywiście wszystko pojawi się na ekranie, tak, przygotowałem planszę, jak i również znajdziecie w opisie tego filmiku, więc możecie sobie rozwinąć, tam wszystko będzie też napisane. Więc e, przygotowanie ciasta dzieli się tak jakby na trzy etapy, ale nie bójcie się tego, tak, nie jest to w żaden sposób ani skomplikowane, ani trudne, no <laughs> świadczy o tym fakt, że ja to zrobiłem, <laughs> więc to nie jest trudne, nie jestem jakimś wybitnym kucharzem. W pierwszym etapie przygotowujemy spód ciasta i będziemy potrzebować do tego stu dziesięciu gram masła, które właśnie mieszam z dwudziestoma pięcioma grami, gramami erytrytolu. Ja to zrobiłem w taki sposób, że na małym cieple, tak, no moglibyście powiedzieć na małym ogniu, małym gazie, ale ja mam kuchenkę elektryczną, więc tak nie mogę powiedzieć. Można to też zrobić oczywiście przez kąpiel wodną lub po prostu wsadzić do mikrofalówki. No i delikatnie rozpuszczamy to masło, mieszamy z erytrytolem. Chodzi o to, żeby nie było tam żadnych grudek. Jeżeli będziecie chcieli sprawę przyspieszyć, no to możecie przypalić, tak, erytrytol, skrystalizować go, a tego nie chcemy, bo, bo to i, i, i smak, i zapach zepsuje. Także delikatny, o, delikatny ogień, tak, delikatne ciepełko. No i przygotowujemy sobie kolejne składniki. Tutaj odmierzyłem sto gram mąki migdałowej, kilka kropel ekstraktu waniliowego. <laughs> Jeżeli wolicie jakiś inny, jakiś bardziej alkoholowy, proszę bardzo. Ale moim zdaniem bardziej pasuje ekstrakt waniliowy i nieco soli. Ja odmierzyłem akurat, no, stosując dużą łyżkę. Jeżeli chodzi o naczynie żaroodporne, którego ja użyłem, moje ma akurat szerokość około dziewiętnastu do dwudziestu centymetrów, jeżeli chodzi o długość dwadzieścia pięć centymetrów. Jeżeli chodzi o oryginalny przepis, link oczywiście też znajdziecie w opisie tego filmiku. Tam pani polecała naczynie dwadzieścia na dwadzieścia. Jeżeli macie tortownicę lub naczynie nieco o innych rozmiarach, ale podobnych, też spoko, da radę. To nie laboratorium. Więc tak wygląda ciasto, gdy je, prawda, przygotujemy no, do pierwszego etapu, do, do, do pierwszego pieczenia. Jest takie tłuściutkie. No i tak jak widzieliście, użyłem miksera, ale poprawiam jeszcze ręką i też to Wam zalecam, nieco ręką wymieszać. Nie bójmy się tego, potem można przecież ręce umyć.
Więc tak to wygląda i rozprowadzamy ciasto w naczyniu żaroodpornym. Oczywiście warto wyłożyć sobie to papierem do pieczenia, żeby nam, no, no żeby łatwiej było potem po prostu wyjąć. Zresztą zobaczycie na koniec filmiku, że no, bardzo ten papier ułatwił sprawę, bo w całości ciało, ciasto po prostu mogłem wyciągnąć. Więc no, musimy je rozprowadzić w miarę równo, też prawda, bez przesady, to, to, to nie jest laboratorium. I w ten sposób to wygląda przygotowane ciasto. Wrzucamy do piekarnika. Piekarnik oczywiście, no, zapomniałem o tym wspomnieć, rozgrzewamy do stu osiemdziesięciu stopni. Mój piekarnik <laughs> nie ma żadnych oznakowań, więc muszę się wspierać ściągawką, którą przykleiłem obok. Tak, tutaj przy okazji gorące pozdrowienia dla mojej siostry, która kiedyś mnie odwiedziła. No i wiadomo, tak, żyje po starokawalersku, więc nie wszystko jest, powiedzmy, zadbane i czyste, więc stwierdziła, że umyje mi kuchenkę. No i tak ją umyła, że nie zostało tam żadnych oznaczeń. Dziękuję, dziękuję, pozdrawiam. No powiedziała, że obejrzy, także zobaczymy. Więc ustawiamy sobie jakieś przypomnienie, dwadzieścia minut to jest pierwszy etap. No i oczywiście tak, tam nam się robi, a my przechodzimy dalej, nie będziemy przecież patrzeć się, czy tam leżeć. Więc teraz musimy nieco zetrzeć skórki z cytryny. I tak, to ścieramy to, że tak powiem, na oko. Zaraz do tego przejdę, ile, do, ile tego no, zetrzeć. Ja akurat zastosowałem dwie, tak, starłem sobie dwie cytryny, nie, przepraszam, nawet trzy, bo mi nieco mało tego wyszło. No i chciałem nawet wam pokazać, tak, że to będzie, nie wiem, dwa gramy, trzy gramy, a się okazało, że skórka z cytryny starta nie waży nawet jednego grama, więc no, no pozostaje tylko, prawda, na oko. No i dlaczego ścieramy skórkę z cytryny? Tam jest bardzo intensywny smak. Skórka z cytryny też ma witaminy, też ma wartości odżywcze, mineralne, antyoksydanty i tak dalej, i tak dalej. No nie będę teraz was przynudzał, wam przynudzał, podając tych informacji. No i wyciskamy po prostu te cytryny, które, no, którymi dysponujemy. Już tego nie mierzyłem. Jeżeli ktoś będziecie mieli troszkę mniejsze lub troszkę większe cytryny, naprawdę nie ma to takiego dużego znaczenia. E, <laughs> trochę mąki mi się rozsypało. E, tam, gdzie drwa rąbią, tam wióry lecą, prawda? Tak, potem posprzątamy. Więc siedemdziesiąt gram, e, no na drugim etapie siedemdziesiąt gram e, mąki migdałowej e, musimy odmierzyć i lecimy z trzema jajkami. E, każdy sobie może je rozbijać jak chce. Ja akurat lubię taki sposób z nożem, że sobie je ciapam nożem. E, bierzemy jakąś szklankę czy, czy dowolne inne naczynie i po prostu to trzeba to rozbełtać. E, chodzi o to, żeby nabrało powietrza. Ciasto będzie po prostu większe i potem nam no, troszkę się też rozrośnie, więc się warto do tego przyłożyć. Ja jestem leniwy, więc stosuję mikser. Jeżeli wolicie, tak, to, to możecie to jak najbardziej zrobić w, no, w miseczce jakimś widelcem. No i po prostu mieszamy dalej składniki. Nie ma w tym żadnej wielkiej filozofii. Dodaję znowu erytrytol, około pięćdziesiąt gram. Tutaj nie wspomniałem, jeżeli, jeżeli wolicie jakiś inny słodzik, naprawdę nic nie stoi na przeszkodzie, możecie zastosować inny, tak, bo nie wiem, nie macie erytrytolu albo z jakiegoś powodu go nie stosujecie. Myślę, że takim najlepszym zamiennikiem byłaby stevia, tak, jest najba-, najbardziej naturalna, najbardziej słodka, tylko raczej bym polecał jej zastosować trochę mniej. Tutaj możecie zauważyć, że odmierzam ilość czarnej czekolady, gorzk, przepraszam, gorzkiej czekolady. Ja akurat zastosowałem dziewięćdziesiąt pięć procent, e, chyba bardziej dlatego, że bo chciałem się jej pozbyć, bo zazwyczaj tak jem osiemdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu procent, e, lubię smak gorzki, ale dziewięćdziesiąt pięć procent jest naprawdę ciężkie, żeby to samemu zjeść. Więc tak wygląda ciasto e, po dwudziestu minutach. E, <laughs> Delikatnie się boki przypiekły, ale naprawdę nie ma to znaczenia. To tylko tak wygląda, ale ono jest ok, spoko, nie, nie przypaliło się. Więc to, czym je y, zalewam, to jeszcze raz y, mikserem, prawda, ruszam. A i tutaj ważna rzecz, po wyjęciu ciasta z piekarnika czekamy tak dziesięć piętnaście minut, żeby nieco ostygło. Dopiero zalewamy i znowu sto osiemdziesiąt stopni na dwadzieścia pięć minut. Ustawiamy przypomnienie i to już kończymy, prawda, drugi etap, więc w zasadzie już piekarnik nam nie jest potrzebny. I tak wygląda no, praktycznie gotowe ciasto. Jeżeli chodzi o przystrojenie, no to w oryginalnym przepisie, tak, którym się zainspirowałem, oczywiście też znajdziecie go w opisie tego filmiku, możecie sobie zajrzeć, jak to wyglądało. Tak, no tutaj dłubię, żeby wam pokazać konsystencję, jest delikatnie miękkie, tak. Tam w oryginalnym przepisie pani polecała, żeby przypruszyć sproszkowanym erytrytolem. Ja stwierdziłem, że gorzka czekolada będzie lepsza, więc rozprowadzam gorzką czekoladę. Mówię, jeżeli użyjecie troszkę słabszej, tak, tylko nie poniżej osiemdziesięciu pięciu procent, bo to, bo to nie ma sensu, to wszystko będzie wtedy ok. No i tak wygląda w zasadzie gotowe ciasto. Czekamy dziesięć piętnaście minut i wrzucamy do lodówki. Najlepiej do lodówki tak na pół godzinki, a najlepiej na troszkę na dłużej. Tak? U mnie bodajże to była godzina. I tak wygląda ciasto po wyjęciu. No z racji być może, że miałem taką foremkę rozszerzającą się, tak, tak nieco się na, na bokach roz, no, porozwalało.
W oryginalnym przepisie też tutaj pani sugerowała, żeby używać do krojenia, uwaga, nici dentystycznej, no, takiej oczywiście bezsmakowej. Podobno wtedy uzyskujemy ostrzejsze krawędzie. Ja uważam, że zastosowanie noża jest jak najbardziej ok. Więc yy, tak, tak wygląda gotowe ciasto. No nie przejmujcie się, że tam coś tam chrupie, coś tam się delikatnie rozwaliło. E, kilka kawałków wyszło ładnych, więc jak najbardziej, żeby poczęstować gości i, i naprawdę ładnie to wygląda. Ale uwierzcie mi na słowo, spróbujcie. Smak wynagradza wszystko. Zresztą nie musicie mi wierzyć na słowo. E, parę osób zapytałem o zdanie i kilka osób pozwoliło się nawet nagrać. Także zapraszam, posłuchajcie innych, a nie, a nie tylko, że ja robię, reklamuję. Ok, dzięki, smacznego, na razie, pa.
Okay. And this is proper chocolate, dark chocolate.
Oh, of course, that's dark chocolate, ninety-five percent.
Okay. Mm, the lemon's good. You make a lemon drizzle cake as well.
Mm, I didn't try that yet, but we'll see, yeah?
Mm. The ladies will love you if you make a lemon drizzle cake.
<laughs> You guys see that? <laughs>
Or maybe they like chocolate near where you live, I don't know. Very good.
Very good.
Mm, I like that one.
Fantastic.
Well, if you've enjoyed what you've seen today, then give it the thumbs up. You know what you've got to do. It's along the bottom there somewhere. Maybe that side, maybe that side. Thumbs up.
<laughs> Thank you, Phil. Thank you. You're the best.
Very good. I do like it. It's all good. It's all good. This bread is good as well.
Mm. Bomba. Mm. Co za krem?
Mmm.
I dobre.
Tak liznąć.
<laughs> Nie no, kurwa.
Lechu, nie psuj ujęcia!